Mieliście kiedyś tak, że wpadliście na świetny pomysł, któremu zaczęliście poświęcać czas i przygotowywać wszystko pod jego realizację? Pochwaliliście się nawet znajomym, ale przyszła brutalna rzeczywistość i wasz pomysł okazał się być niemożliwy albo po prostu do niczego jeszcze przed jego ukończeniem. No niestety w branży gier dość często zdarzają się takie rozczarowania, które nakręcają nas na świetną grę, która niestety nigdy nie wychodzi. No ale może lepiej, że kończy się to tak, niż wypuszczeniem totalnej wpadki wizerunkowej. Takich, jakie pokazałem wam w filmie tydzień temu, więc jak nie widzieliście, koniecznie nadróbcie i zostawcie suba, żeby nie przegapić takich perełek i nie zapomnijcie też o łapce w górę dla napędzenia kanału. Nie przedłużając bardziej, oto gry, które nigdy nie zostały wypuszczone. Kolejna odsłona kultowej serii, która miała być tak straszna jak pizza hawajska dla Włochów. Hideo Kojima, który często pojawia się w naszych filmach, nic dziwnego, bo jest geniuszem gamingu, był już w trakcie szykowania prawdziwej uczty dla fanów serii. Dowodem na to, jak świetna będzie to gra, było grywalne demo, które wyszło na PlayStation cztery pod tytułem P T. Hype rósł, a filmy z przechodzenia dema robiły ogromne wyświetlenia. Zapowiadał się horror dekady. Więc co się stało? Konami pociągnęło za wtyczkę i wyłączyło pracę nad grą, co przypieczętowało odłączenie się Hideo Kojimy od firmy, ale nie ma tego złego, bo dzięki temu możemy dzisiaj zagrywać się w takie arcydzieło, jakim jest Death Stranding. A czy wiedzieliście, że większość z oglądających nadal nie subskrybuje kanału?
Jeszcze jak?
Ja wiem i myślę, że musimy to zmienić, więc jeśli chcesz pomóc, zostaw suba i łapkę w górę, a ja lecę z kolejną grą. Gra od Rockstar Games, czyli tych od G T A, gdyby ktoś jeszcze nie wiedział, to gwarantowany sukces. Ci goście, nawet jak wydają grę, która się nie spłaciła, to prezentuje ona najwyższy poziom jakości. Dlatego też nie ma co się dziwić, że gracze wyczekiwali gry zapowiedzianej jako szpiegowskie G T A. Gra miała zostać wydana na PlayStation trzy, ale jak to bywa w growym świecie, plany zostały pokrzyżowane. A powód jest totalnie absurdalny. Sony stwierdziło, że gra będzie za dobra. Dobrze słyszycie, bali się, że gra będzie tak dobra, że inne gry przy niej wypadną słabo. Logiczne. Pozostają złudne nadzieje, że Rockstar kiedyś grę wyda, bo oficjalnie nigdy nie powiedzieli, że rezygnują z tego tytułu. A skoro już przy G T A jesteśmy, na pewno większość z Was kojarzy motyw G T A Online R P. Każdy, kto ma konto na Twitchu, na pewno chociaż raz widział, jak ogromne liczby wykręca ta gra. Mimo że projekt jest bardzo ambitny, nadal jest to tylko modyfikacja. Gdyby powstała osobna gra stworzona pod ten motyw od zera, mogłaby być o niebo lepsza. Tak właśnie pomyśleli twórcy Raw. Gigantyczny otwarty świat o powierzchni ponad czterystu kilometrów kwadratowych. Dla porównania ten z G T A ma mniej niż sto. Realizm na najwyższym poziomie, posiadanie ziemi na własność, budowanie domów, pracowanie w dowolnej dziedzinie lub założenie własnego biznesu, możliwość bycia dobrym albo złym obywatelem, brzmi dosłownie jak symulator życia. Gra miała przykuwać uwagę do takich szczegółów jak dbanie o stan techniczny samochodu. Niestety gier w takiej koncepcji zapowiadano już wiele, a jak widać na razie nic z tego nie wyszło. Więc czy ta gra nie brzmi zbyt pięknie? Na pewno jeśli by wyszła, kosztowałaby miliony. Twórcy stworzyli nawet zbiórkę na Kickstarterze i zapytacie, na ile? Na siedemdziesiąt osiem tysięcy dolarów.
Ile?
Nie muszę mówić, że to nie jest odpowiedni budżet na grę z takim rozmachem. Brzmi to oczywiście zbyt pięknie, aby było prawdziwe. Gra oczywiście nigdy nie ujrzała światła dziennego. Osobiście uważam, że był to jakiś jeden wielki przekręt obiecujący gwiazdkę z nieba, a pieniądze poleciały do kieszonki. No ale nie ma się co przejmować, bo G T A R P nadal daje radę.
I nie mówimy tu o Doomie z dwa tysiące szesnastego, bo technicznie nie jest on czwartą częścią serii, natomiast jest to bardziej reboot serii niż pełnoprawna kontynuacja. Po trochę bardziej horrorowym klimacie Dooma trzy fani domagali się powrotu do starego, dobrego shootera. Niestety coś poszło nie tak, a ich gra okazała się iść za bardzo w stronę Call of Duty. Czyli niby Doom, ale bardziej nudny. Brzmi jak przepis na porażkę, tak samo stwierdzili twórcy gry, a w sumie szkoda, bo może Doom wtedy wyparłby w jakiś sposób Call of Duty, a sytuacja na rynku wyglądałaby dzisiaj zupełnie inaczej. No dobra, może to nie jest gra, a konsola albo akcesorium, ale to jest mój film i wrzucam sobie do niego co chcę. Nie no, przykład po prostu idealnie pasuje pod tematykę. W latach dziewięćdziesiątych ludzie wyobrażali sobie, jakie niesamowite technologie przyniesie dwudziesty pierwszy wiek. Niestety latających samochodów jeszcze nie mamy, ale jeden projekt trafnie przewidział trend na rynku i mocno wyprzedził swoje czasy. Sega V R miało być biletem do przyszłości. No ale jak wiemy, obietnice nie zawsze udaje się spełnić. Zamiast immersyjnej zabawy dostawaliśmy rozmazaną plamę. Sprzęt po prostu nie działał tak jak powinien, a jego projekt został porzucony przez Sega. Gra, o której większość z Was prawdopodobnie nie słyszała. Wielka kolaboracja E A z reżyserem Stevenem Spielbergiem i deweloperem Arkane Studio. Ci od Dishonored i Prey. Tak wielka ekipa, można powiedzieć, gwarantuje hit. No i może by zagwarantowała, gdyby gra kiedykolwiek wyszła. Miała ona być emocjonalną opowieścią, gdzie pomagamy kosmicie, który rozbił się w miejscu, gdzie zawsze jakimś cudem kosmici się rozbijają. Czyli oczywiście U S A. Pewnie sobie myślą, że w Europie jest już dość zmartwień, żeby jeszcze nas niepokoić swoją obecnością. Nie miała to być kolejna gra akcji typu Call of Duty, a bardziej coś w stylu Life is Strange. Wciągająca i emocjonalna opowieść z elementami akcji. Celem fabuły było przetransportowanie kosmity, a w zasadzie kosmitki ze wschodniego wybrzeża na zachodnie. No tak, każdy chce zobaczyć Los Angeles, nawet kosmici. Podczas podróży mieliśmy nawiązywać relacje z kosmitką, a to co z tego wyjdzie zależy od tego, w jaki sposób będziemy ją traktować. Kosmitka miała działać na zasadzie A I i projekt zapowiadał się naprawdę interesująco, ale z drugiej strony całkiem nudno. Kto by chciał grać w grę, gdzie jedzie się przez Stany i nawiązuje relacje, skoro można odpalić Mass Effect i robić to samo, a przy okazji sobie postrzelać. Tak chyba też pomyśleli twórcy gry i ostatecznie anulowali ambitny projekt. A może powinienem po prostu powiedzieć Half-Life trzy, więc mamy w końcu legendę. Ale niestety, jak wiemy, Valve nie umie liczyć do trzech, fani do dziś wyczekują na obiecaną kontynuację, tym bardziej, że epizod drugi kończy się chamskim cliffhangerem, a wszyscy chcieliby poznać dalsze losy Gordona Freemana. Scenarzysta Half-Life twierdzi, że w trzeciej części fabuła miała się w końcu zakończyć. W końcu zakończyć to trochę masło maślane. Pracę jednak wstrzymano, bo Valve ciągle twierdziło, że gra potrzebuje nadal tego czegoś i w finale nigdy nie wydali gry. Apetyt nadal nie został zaspokojony, ale Valve zaserwowało przystawkę w postaci Half-Life Alyx, która moim zdaniem jest najlepszą możliwą grą na V R. Więc jeśli macie V R-a i jeszcze w to nie graliście, koniecznie kupcie. Mimo że gra nie jest kontynuacją, to załagodziła nadal nienasycony apetyt fanów. Jak widzicie, dobry pomysł to nie wszystko. I czasami mimo wielkich nadziei graczy projekt musi zostać zduszony w zarodku. Ale w sumie nie wiem co gorsze. Pogodzenie się z faktem, że gra nigdy nie wyjdzie, czy życie w ciągłej nadziei, że projekt zostanie kiedyś wznowiony. Możecie dać znać w komentarzach, którą opcję wolicie, a ja oczywiście Przypnę wam serduszko. Nie zapomnijcie o wsparciu kanału subem i lajkiem, bo kiedyś, jak już będziemy mieli ten milion, będziecie mogli mówić, że oglądaliście mnie, jak było sto wyświetleń. Tyle ode mnie, do zobaczenia za tydzień.